Ja nazywam się Piotr Bednarczyk, zajmuję się psychoterapią poprzez ciało. Pracuję w oparciu o potencjał, gdzie trauma jest takim e, moją specyfiką i tym się zajmuję. E, ale trauma nie jest sama punktem odniesienia, ale potencjał, który potrzebuje się wydobyć, urzeczywistnić. Tak? Możesz się też przedstawić.
Tak, ja się nazywam Szymon Waluś, jestem młodym terapeutą. Uczę się na kursie, który właśnie teraz prowadzisz dla terapeutów i to, o czym mówisz, zaczynam zgłębiać teraz.
Mhm. Mhm.
Czym jest trauma, czym jest potencjał, jak z tym pracować, jak towarzyszyć klientom.
Mhm. Mhm. Jest też, też <clears throat> tak, że nasza rozmowa jest też nakierowana na określony, ma określony kształt, kierunek, tak?
Hmm?
Wiem, że masz też pytania do mnie, tak?
Tak.
I e, możemy trochę otworzyć tą, tą pulę pytań i też...
Tak. Wiesz co, mam, mam parę pomysłów na dzisiaj, ale też daję sobie taką przestrzeń na to, żeby to jakoś popłynęło.
Mhm. Mhm.
Zobaczymy, gdzie nas to zabierze.
Okej, w porządku.
Czy ty masz taką otwartość na to?
Tak, ja mam.
Tak?
Mhm.
Wiesz co, jeden z takich tematów, który mnie bardzo interesuje, to generalnie mężczyźni w terapii. Bądź nie.
Coś przybliżysz to pytanie albo to zagadnienie?
Tak, tak, tylko generalnie w tym obszarze chciałbym się poruszać, ale też tam mam jakby...
Okej. Mhm.
Zobaczymy, czy gdzieś pójdziemy z tego dalej, czy nie. Wiesz co, mam takie pytanie na początek.
Mhm.
Czemu w ogóle mężczyźni decydują się na terapię? Albo czemu się nie decydują na terapię?
A, jest trudne, e, trudne pytanie i odpowiedź wcale nie jest łatwa. Znaczy, pytanie jest może proste. E, czemu mężczyźni się decydują na terapię? Bo chcą. <laughs>
<laughs> Właśnie pytanie, czy chcą. <laughs>
Jest takie, <laughs> jest taki humorystyczny kawał, tak? Oczywiście on mniej jest taki, e, no, może kulturalny, tak? No, ale jak pytają, pytają się, e, czemu mężczyzna chce, czy, czy mężczyzna czegoś chce? No bo chce, on jak chce, no to chce, tak?
Hmm.
I, i to jest jakby klucz też sprawy, że osoba, mężczyzna potrzebuje przekonać siebie do tego, że to ma sens. No. A żeby mężczyznę do tego przekonać, to jedyną osobą, która najbardziej to może przekonać do tego, jest mężczyzna.
Inny mężczyzna.
Tak, inny mężczyzna.
Hmm.
Dlaczego? Dlatego, że Za tym stoi pewien sposób myślenia. To myślenie jest nakierowane na to, że mm, mężczyzna najlepiej mężczyznę zrozumie. Tak?
Mm.
Kobieta, e, nie mam nic przeciwko, w tych, e, natomiast w tej materii, czy żeby przekonać mężczyznę, kobieta y, może ze względu na miłość do niej, tak? On coś zrobi dla niej. Tak?
Mm.
A że mężczyzna zrobi dla siebie, potrzebuje widzieć, mieć świadomość, że to mu naprawdę posłuży. I wtedy się zaangażuje i będzie szedł.
Mm.
Ja więc cały proces tak naprawdę rozpoczyna się od głębokiego przekonania siebie, że ta terapia ma sens. I mężczyźni często pytają mm, e, o wyniki, tak? Jakie będą wyniki z tego, tak?
Efekty, poproszę efekty.
Jakie będą efekty, tak?
<laughs>
E, jeżeli efekt będzie namacalny, to on mówi ok. E, terapia nie jest e, tak w pełni empirycznie namacalna. Na szczęście ciało jest doskonałym wymiernikiem, tak?
Mm.
E, dlatego, że jak mężczyzna poczuje, że poczuje, tak, czy zobaczy zmieniony, zmieniony stan rzeczy w środku, tak, e, no i się mu to spodoba, mówi, no to tego chcę, tak, bo tego w życiu nie ma, jest napięty, na przykład potrzebuje.
Mm.
I
A co masz na myśli, mówiąc, że zmieniony stan rzeczy w środku?
e, że na przykład poczuje więcej przyjemności, poczuje również e, też, że jego emocje, że na przykład, że się uspokoił, że napięcie zeszło, tak.
Mm. Mm. Mm.
On to widzi. Więc jeśli to widzi, to mówi tak, to ma sens, mogę z tego korzystać. Ale również pytają o inne rzeczy, tak? Mówiąc o tym, że a jak w życiu? Co mogę zrobić w życiu? To jest takie proste. Co mogę zrobić? Nie? No i tu się zacząłem też schody, bo jak on siebie może przekonać? Można powiedzieć, możesz to czy tamto. Jak zorganizować doświadczenie, w którym on będzie mógł zobaczyć, że to, co robi tu w tym gabinecie, przynosi efekty. Jak on to zrozumie, poczuje, no to później jest pytanie o to, jak on to sprawdzi w życiu.
Mm. Mm.
Więc to jest cały proces przekonywania siebie, nawet nie terapeuta go przekonuje, tylko tworzy okoliczności, w których on by się mógł przekonać, tak, że ta terapia ma sens. Na szczęście, jeśli terapeuta jest mężczyzną i on również pracował ze sobą, tak, i ma efekty, tak, to drugi mężczyzna to czuje.
Mm. Mm.
Dlatego chce sięgnąć po to.
Co masz na myśli, że czuję?
No jesteśmy w rezonansie, tak.
Mm.
Ja jestem mężczyzną, on jest mężczyzną. <clears throat> Czasami nie ma, niepotrzebne są słowa. To się po prostu rozpoznaje, tak?
Mm.
I wiele rzeczy się dzieje poza świadomością, pomiędzy klientem a terapeutą.
Mm. A powiedz mi, jakie są twoje doświadczenia jako już e, takiego bardzo doświadczonego terapeuty? Jak to jest? Więcej masz kobiet czy mężczyzn w terapii?
Mhm.
Czy to się jakoś zmieniało u ciebie też?
E, Wiesz co, ja mam zdecydowanie więcej teraz mężczyzn w terapii, tak, tak, tak.
Tak?
Bo mnie się to zmieniało, tak. To też zależy od tego, w jakim miejscu człowiek w życiu jest. E, tak, jako ja terapeuta.
Mówisz, że ty, jako terapeuta, tak?
Też się zdarza tak, że um, Są pewne tematy, którym ja jestem bliżej, tak, no to wtedy ktoś inny przychodzi. Jest też kwestia dojrzałości mojej, tak. Jest też kwestia tego, na co ja jestem nakierowany, tak, jak co ja widzę w danym momencie, tak.
Mhm. Mhm.
Więc wtedy ta grupa ludzi sama przychodzi, to jest właśnie ta siła intencji, tak.
Czyli to brzmi tak jakby, że to, co jest u terapeuty, to to też jest trochę w terapii.
Również, tak, tak. Szczególnie to, na co jest nastawiony, tak.
Mhm.
Jeżeli jest nastawiony na to, żeby, zresztą miałem wiele różnych przykładów, byłem nastawiony na przykład na to, żeby pracować poprzez biodynamiczny oddech uwolnienia traumy, no to mi się trafiali klienci, którzy chcieli pracować, tak.
Mhm.
Więc w pewnym sensie tworzyłem tą rzeczywistość, żeby tacy, a nie inni trafili, tak. Kolejna rzecz, kiedy czułem, że potrzebuję, gdzieś zapoznawałem się z motoryką, tak, dosyć mocno, ekspresja, tak, również transformacja tej, tych różnych emocji, energii, która jest wytwarzana podczas pracy.
Mhm.
To nagle trafiali się również osoby, <clears throat> trafiały się osoby, które były tym zainteresowane, żeby, tak, żeby pracować z tą ekspresją.
Mhm. Okej. Mówi się, że chłopaki nie płaczą.
Tak się mówi.
Mhm.
<laughs> Tak się mówi.
<laughs> Jak ty to widzisz?
Ja to widzę w ten sposób, że <clears throat> no, to jest akurat tekst, który mm, umniejsza wartość mężczyźni. Tak?
Mhm.
E, odnosił się z tego, co pamiętam, do osób, które jechały do wojska, tak? E, że chłopaki nie płaczą, to też tak było. E, też mówiło się o małych chłopcach. Faktycznie mm, był to jakiś proces wychowywania tych chłopaków e, i mężczyzn do jakiejś tam wizji, tak?
Mhm.
Żeby mniej czuli. No a później w relacji na przykład klientki, które przychodziły tutaj, mówią, no dobra, no ja bym chciała, żeby on tak coś więcej powiedział niż tylko dobrze było, nie? Tak podzielił się swoimi uczuciami. Nie?
Mhm.
A więc jest ten proces wychowywania, który wpływał na to, a również później ma wyraźne skutki w późniejszym etapie życiowym, szczególnie jeśli chodzi o relacje.
Mhm.
Więc teraz wracając do sedna, chłopaki nie płaczą i dobrze byłoby, gdyby płakali.
Mhm.
I to widzę nieraz na grupach, szczególnie na grupach, <clears throat> kiedy <clears throat> kiedy prawdziwie serce jest poruszone i wtedy dochodzi do prawdziwego spotkania emocjonalnego.
Mhm.
Mhm.
No. Mm. Aż, aż mnie to zatrzymało trochę, to co mówiłeś.
Mhm.
Eee, pewnie temu, że też gdzieś jak siebie sam poznawałem, to sam też powoli zaczęłem, zacząłem sobie dawać przyzwolenie na to, że okej, ja mogę płakać, że mogę też się poczuć słabszy po prostu w pewnych momentach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Albo słabszy, albo też coś mnie poruszy po prostu, że widzę piękno, tak?
Mhm.
Eee, I właśnie jak to jest, jak trafiają ci mężczyźni do ciebie, to z jakiego oni miejsca przeważnie startują? Może, można to jakoś uogólnić? Możesz jakoś...
No, to jest bardzo trudne, żeby uogólnić, dlatego że ja nigdy nie podchodzę do, w taki sposób, tak.
Mm.
Każdy klient dla mnie jest indywidualny. Ta jego ścieżka jest tak niepowtarzalna, że tego się nie da sprowadzić do jakiegoś ogółu.
Mm.
Naprawdę klienci przychodzą z różnych miejsc swojego życia, tak?
Mm.
I kiedy bym wszedł na pułap, to jest do, bardzo dobre pytanie, które zadałeś, <clears throat> żeby to spróbować uogólnić. Myślę, że to jest ogromna pułapka w momencie, dlatego że nawet jeśli ktoś z pięciu klientów i oni przychodzą z tematem, załóżmy, że depresji, tak, albo lęku, który jest takim powszechnym tematem, to sama depresja ma tyle odcieni. U jednego to będzie inny miał wymiar, u drugiego jeszcze inny, a u trzeciego jeszcze inny, tak?
Mm.
Ten smutek, który jest gdzieś głęboki, może być płytszy, może dotyczyć jednej mamy, taty, może to być dotyczyć jakiejś sytuacji, traumy, czegokolwiek. Więc de facto osoba przeżywająca określone emocje i która nawet która przychodzi z określonym stanem, tak jak depresja, może w odcieniach się różnić. I, i mógłbym się pokusić, tak jak to jest w diagnostyce, tak?
Mm.
A klient lękowy, tak?
Tak.
Ale to jest ryzyko, dlatego że ta cała kolorystyka wtedy emocjonalna i też przywiązaniowa, tak, energetyczna, ona nie jest wtedy rozpoznawalna. Nie wiadomo, gdzie z nią, gdzie z tym człowiekiem pójść wtedy.
Mm. Czyli byłoby niebezpieczeństwem mówienie, że mężczyźni przychodzą z jakiegoś tam miejsca, tak? Że generalnie mężczyźni przychodzą z jakiegoś miejsca.
Mm, y, tak, no wiadomo, że przychodzą najczęściej z rodziny, tak, albo ze środowiska, w którym żyją, tak?
Mhm.
Więc przychodzą z jakiegoś miejsca.
<laughs> Tak.
<laughs> I to jest kontekst.
Aha.
I również przychodzą z miejsca swojego wnętrza, tak?
Mhm.
E, swojego napięcia, tak? To miejsce to jest bardzo też dobre pytanie, bo miejsce e, to jest nie tylko stan fizyczny, zewnętrzny okoliczności, w których on żyje, mieszka, ale przede wszystkim e, jak on się ma ze sobą.
Mhm.
I to jest to wnętrze, e, i to jest te, te, to wnętrze, tak, wnętrze decyduje o tym, jakie to miejsce jest.
Mhm. Wiesz, i zapytałem o to, e, e, zadałem to pytanie, chłopaki nie płaczą. E, myślę, że to zrobiło takie duże ciśnienie na wielu mężczyznach, e, taka, ta, taka rama kulturowa, em, że faceci nie dają sobie przyzwolenia do tego, żeby iść i sięgnąć po pomoc.
Mhm. Mhm. No tak.
Mam takie, taką swoją obserwację, że potrzebuję być taki facet mocno dociśnięty życiowo, żeby zdecydował się na to, okej, to ja teraz potrzebuję tej pomocy.
Mhm.
Czy taka jest też twoja obserwacja, czy jakoś to inaczej widzisz?
Mm. Tak, to do, ten docisk jest, występuje, bo z tego, co ja wiem też po sobie, tak, że jak mi sytuacja dociśnie, to ja wtedy no, sięgam po coś, tak? I, i to jest takie dosyć powszechne. Zresztą jednym z kryteriów pracy w ogóle terapeutycznej jest cierpienie, czyli Ja mam jakiś rodzaj cierpienia i wtedy to cierpienie mnie w pewien sposób motywuje, tak?
Mhm.
Ale potrzebuję nadziei, tak? To jest tak, często to cierpienie wtedy mówi o tym, ratuj się, no?
Mhm.
Albo poradź sobie, tak? Ale to jest bardzo ze sobą połączone. Ratuj się, czyli strategia przetrwaniowa wtedy się uruchamia, a nadzieja, że z tego wyjdę, tak? To jest to, co chcę i będąc dociśniętym, człowiek chce wyjść, po prostu wyjść, poradzić sobie, tak? I e, z tego, co też widzę, na przykład osoby zajmujące się biznesem, takie czują, że nie radzą, zdrowie im wysiada, szczególnie mężczyznom, wtedy mówią, dobra, już nie mam wyboru, muszę iść, tak?
Mhm.
Wtedy idę wprost, tak?
Czyli to jest kategoria nie ma wyboru.
Nie mam wyboru, tak? Już dalej nie dam rady, tak? Jest jakiś rodzaj ślepego zaułka, tak?
Mhm.
To jest jakiś rodzaj motywatora do tego, żeby trafić.
Mhm.
Fakt jest taki, że ta motywacja później może być zmieniona, tak? Chcę więcej, roz- chcę się rozwijać, chcę równocześnie cieszyć się życiem, chcę mieć dobrej jakości życia. Ale najpierw jest po prostu dociśnięcie, tak? I mężczyźni faktycznie, z tego co ja wiem, naprawdę mają bardzo mocne, bardzo kochają, bardzo dużo mają serca, tak, do życia, tak. I to może dlatego to widzę, że jestem mężczyzną, <laughs> ale fakt, e, e, różne doświadczenia i fakty pokazują mi, że tak się dzieje w terapii.
Mhm. Co masz na myśli mówiąc, że bardzo kochają i mają dużo miłości do życia?
Mhm. E, w sytuacjach, które są trudne, podejmują często wyzwanie, nawet kosztem siebie.
Mhm.
Tak? Ktoś mówi, zadbaj o siebie. Co to znaczy, to jest osobny temat. Co to znaczy dbać o siebie? O kogo? Tak? O tą część siebie, która jest ego, ma ego, tą część siebie, która jest świadoma siebie, tak?
Mhm.
Czy coś głębszego, tak? Co można by nazwać w moim przypadku rozumieniu duszą, tak?
Mhm.
Dbaj o kogo, tak? Tak? Jeżeli to jest ścieżka kogoś, to dba o tą ścieżkę. Jeżeli on się wyraża w tej ścieżce przez to, że jest zaangażowany, tak. I y, mężczyźni mają dużo miłości, widzę to, y, jak podejmują wyzwania, jak również coś robią dla kogoś, tak. I rzeczywiście to jest widoczne, tak. Czy dla rodziny, czy dla pary, czy dla dzieci, czy dla przedsiębiorstwa, czy dla... oni są mocno zaangażowani. I to widzę, tak.
Mhm.
Hmm. Ale żeby siebie przekonać do czegoś, potrzebują mieć męskiego spojrzenia. Męs- żeby to było męskie spojrzenie.
Mhm. Czyli jak już się temat staje ważny dla mężczyzny, to on wtedy się potrafi zaangażować.
Tak, tak, ale również widziałem w parach wielokrotnie. Mężczyzna na przykład bardzo e, zobaczył, że kobiecie jest źle, w tej relacji jest źle. On nie rozumiał, ale przychodził. I takie moje spostrzeżenie było ciekawe, że jak mężczyzna e, mówi e, w parze do kobiety, e, Zapraszam cię na terapię pary, tak, czy małżeńską, tak, no to mniej kobiet generalnie wtedy przychodzi, ale statystycznie, ale jeśli jest odwrotne zaproszenie, kobieta mówi do mężczyzny, chodź na terapię, tak, no to większość facetów idzie, tak, bo nie rozumie, ale robi to dla i również czuje, że to może posłużyć, ale tego nie rozumie, tak.
Mhm. Mhm.
I stąd widzę tą różnicę, która jest. Znowu daję tutaj oczywiście margines, bo tak naprawdę może się okazać, że dlatego tak widzę, że jestem mężczyzną. Fakt jest taki, że trzeba by było wielu wypowiedzi terapeutycznych, żeby można było takie wnioski wysunąć, tak? I tak w pewnym okresie, w pewnym okresie życia, no to tak będzie spostrzegane. To jakieś pięćdziesiąt lat może być inaczej.
Mhm.
Fakt jest taki, że tak to spostrzegam, tak to doświadczam. Oni naprawdę kochają i są dobrzy, tak? Nawet jeżeli ma tam swoje zachowania ostre, agresywne i tak dalej, to jest, on wie o tym równocześnie. Jest mu ciężko, tak? I nie przyzna się tak łatwo przed kobietą, no bo to jest piętnowane, tak? Jego, jego styl, jego sposób, tak? Wyrażania różnych swoich bólu i cierpienia, które nie, niekoniecznie społecznie jest akceptowane. Fakt jest taki, że on chce się z tym uporać, tak? Ale czy znajdzie środowisko?
Mhm.
Tego nie wiem.
Mhm. Okej. Um, czy kobiety mają inną motywację, jak trafiają na terapię do ciebie?
W moim poczuciu i w moim rozumieniu i w tym, że, że wielokrotnie to widziałem, kobiety mają motywację relacyjną, tak? One chcą być w relacji, tak? I coś im stoi na przeszkodzie.
Czyli coś im stoi na przeszkodzie, żeby być w dobrej relacji, tak?
Tak. Niedawno miałem kilka takich przykładów, jedno dotyczyło dzieci, męża, partnera i za każdym razem, kiedy czuję, że nie może być w rela- złapać tej relacji, tak?
Mhm.
Tak, coś się dzieje, tak? Albo z dzieckiem się dzieje coś trudnego, tak? Albo dziecko jest chore, tak? I próbuje złapać z nim kontakt, nie umie tego zrobić. Albo czasami część kobiet jest y, mocno zaangażowana w pracę zawodową, a więc buduje relacje z pracą zawodową mocno, tak?
Mhm.
Więc również takim wyznacznikiem konkretnym jest właśnie w moim poczuciu relacyjność, tak? Że to dla nich jest też ogromna siła kobiet, tak? Którą widzę. O, i również mm, w tej sile jest równocześnie słabość, bo czy kobieta się przyzna, że na przykład w tej relacji niekoniecznie, że niekoniecznie umie ją zbudować, to jest bardzo trudne, bo wielokrotnie słyszę odwrotnie, że my sobie radzimy.
Mhm.
Tak?
Tak.
Że tym, mężczyzna to niewiele, przynajmniej ja jako mężczyzna yy, mogę coś powiedzieć, ale czuję, że nie jestem przekonujący, jak kobieta to powiedziała, bo również koleżanki po fachu często to powtarzały, że mm, jeżeli kobieta powie, to inny to ma wpływ niż mężczyzna. Więc ja mogę również powiedzieć drugą stronę. Jak mężczyzna mówi, to jest inny wpływ dla mężczyzny niż dla kobiety.
Mhm.
Relacyjność, jeszcze raz relacyjność, jest ogromnie ważna.
I też <clears throat> kobieta przychodząc jest zainteresowana tym, żeby w tej relacji było jej dobrze.
Okej. Czyli różne są te motywacje, tak jak ty to obserwujesz.
Różne motywacje, tak, tak.
Męska bardziej.
To jest kwestia tematów, tak.
Mhm. Mhm.
Rysy, ry, rys jest taki, że e, mężczyzn jest taki temat dużo sprawczości, przedsiębiorczości, wolności, tak, kobiety.
Tego mu brakuje i dlatego idzie na terapię, tak?
E, e, że to ma, ale gdzieś to się zgubiło, tak?
Mhm.
To sobie u kobiety, dzieci, rodzina, e, tak, partner, więź, tak, że to są te motywacje, które gdzieś tam przemawiają do mnie w, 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 w gabinecie.
Mhm.
Tak to spostrzegam.
Mhm. Mam taką obserwację, że mm, kobiety w ogóle teraz stworzyły sobie ogromne sieci wsparcia.
Mhm.
Widziałem już księgowości tylko dla kobiet, widziałem kursy wspinaczkowe tylko dla kobiet, e, niezliczoną ilość wszelkich warsztatów rozwojowych tylko dla kobiet.
Mhm.
E, to od kilku lat myślę, że to po prostu bardzo się rozwija, tak?
Mhm.
E, widzę, że to kiełkuje, jeżeli chodzi o mężczyzn. Że to się dopiero zaczyna, tak? Że coraz więcej pojawia się tych różnych form wsparcia stricte dla mężczyzn skierowanych. Jak myślisz, dlaczego tak jest? Dlaczego to się tak dzieje, że powiedziałbym, że jest pewna dysproporcja,
Znaczy, ja się mogę tylko podzielić spostrzeżeniami. To, to co do mnie przemawia, to jest to, że zbyt duże społeczeństwo było wymieszane do tej pory, tak? Czyli na przykład jest tak, że kiedyś na przykład było na wsiach czy w miejscach, w których była praca na roli, to, no to wieś właściwie. I mężczyźni szli do pracy na pole, w polu pracować. Kobiety były bardziej w domu, tak? One się same gromadziły ze sobą, były w swoich własnych kręgach i tak dalej, tak? I w tej, w tej, w tej, w tej aurze kobiecości przebywając, zdobywały tą swoją siłę właśnie kobiecą. Czyli ja to nazywam problemem tożsamości.
że obecnie panuje problem tożsamości, tak?
Tak, jest problem tożsamości. Tak. W pracach również to widzę. Tak, że jest to bardzo kluczowy, bardzo silny problem tożsamości.
Mhm.
Mężczyzna wzrasta w otoczeniu mężczyzn. I jeżeli tego ojca, powiedzmy, w rodzinach brakowało, tak, z różnych powodów, i syn nie miał tego dostępu do tego ojca, to nie mogło się, ta męskość, ta siła męska niekoniecznie budziła się, bo nie miała jak się obudzić. Tak. W przypadku kobiet to ta część kobieca się budzi w otoczeniu kobiet. Tak. I to jest naprawdę fundamentalne.
Mhm.
Kobieta budzi się przy kobiecie. Mężczyzna budzi się przy mężczyźnie. Ponieważ to było mocno za, zmieszane, tak? Mężczyźni zaczęli przejmować role kobiece, kobiety, kobiety męskie, tak? Więc ja czuję, że pod, pod, pod spodem e, budzi się to pragnienie bycia kobietą, bycie mężczyzną. I to jest piękne.
Mhm.
Hmm. Pragnienie bycia kobietą, pragnienie bycia mężczyzną.
Mhm.
E, czy można było powiedzieć, że to chodzi o to, że ja dorastam jako mężczyzna, staję się dojrzałym mężczyzną, kobieta staje się dojrzałą kobietą?
Czasami to jest gra słów. Ja nie myślę o dorastaniu, bo to jest takie słowo, że musisz do czegoś dorosnąć. Ty to masz. Ty to obudzisz i rozwijasz. Ja bardziej jestem, e, e, bardziej ten język mi do mnie przemawia.
Mhm.
Dorastanie to znaczy nie jestem dojrzały, teraz potrzebuję być dojrzały, tak?
Tak, jest deficyt, muszę nadrobić deficyt.
Tak, tak.
Tak?
E, no okej. To się pojawia wtedy, kiedy mamy utknięcie. Bo wtedy potrzebuję dorosnąć do tego.
Mhm.
Dorosnąć to jest złe. Rozwinąć ten potencjał, który cały czas we mnie jest, tylko nie mógł być rozwinięty z różnych powodów, traum, przeciążeń i tak dalej.
Okej. Mhm.
Ktoś utknął na przykład w wieku czternastu lat, jako mężczyzna, tak? I wszystkie inne procesy przestały już tak funkcjonować, tak? On mówi dorastać jak? Fizycznie do, dorósł. Emocjonalnie nie dorósł, bo była trauma, utknięcie, tak? On potrzebuje to odblokować, żeby to mogło dalej iść. Więc de facto e, chodzi o podążanie za tym rozwojem, tak? Mhm.
Mhm.
E, jest niebezpieczeństwo, to, przepraszam, jeszcze wejdę, jest niebezpieczeństwo tego słowa dorastam, bo to za tym stoi pewna ocena, niedojrzały, dojrzały.
Czyli tak, tak. Mhm.
Potrze- ktoś potrzebuje, no, wznieść się na wyższy poziom. W związkach czuje, no, ten jest nie, ona jest niedojrzała, on jest niedojrzały do związku, tak? On utknięty, ona utknięta, tak?
Mhm.
Oni mają to wszystko, czeka tylko na swój moment, żeby to wydobyć i mogło to zaistnieć.
To jest generalnie to, o czym mówisz, to, co ja jakby obserwuję od już wielu lat, mogę powiedzieć u ciebie, czyli kwestia tego, że po prostu wszelki potencjał jest, on miał pewne momenty, kiedy się zablokował.
Mhm. Tak.
Tak.
Tak, dokładnie tak. On się za...
Mhm.
I to naprawdę czasami te doświadczenia są wielopoziomowe. Czasami to jest, zaczyna się od okresu prenatalnego. Tak? Czasami wcześniej, podczas poczęcia nawet, tak? Ktoś chce czy nie chce tego dziecka, albo planuje, żeby była dziewczynka, nie chłopczyk, chłopiec. Tak? Już wtedy jest utknięcie, tak, energetyczne i konstrukt, czyli kto ma być.
Mhm.
A rzeczywistość jest inna. To spotykają się dwie energie, rzeczywistości z, program, z programowaniem. A później nagle rodzi się zamiast dziewczynki chłopak, albo odwrotnie. I co wtedy, tak? Mhm. I jak um, niektórzy mówią, że co ja teraz zrobię, tak? Przecież to jest coś inne niż sobie wymarzyłam. Albo tak, to, albo wymarzyłem. Czasami mężczyzna również, kiedy jest y, kobieta w ciąży y, z ich dzieckiem, no to on myśli o tym, żeby to była dziewczynka, a się okazuje, że jest chłopiec, albo odwrotnie. Naprawdę to zaczyna być mocne, tak?
Mhm.
E, bo Ten program, który jest, on jest przeciwko życiu.
Ten program, czyli ta myśl rodzica konkretnego w stosunku do tego, do tej istoty, która się pojawia, tak?
Tak. Tak, tak. Jest, i ona jest w opozycji życia.
Mhm.
Wiele też widzę takich, <clears throat> i mówimy o tych utknięciach, na przykład wiele też widziałem takich tematów, w których gdzie człowiek się nie mógł rozwijać, no bo był na kilku etapach po prostu zwyczajnie utknięty, tak. Lata przyby-, lat przybywa, mężczyzna jest czy kobieta w wieku czterdziestu, pięćdziesięciu lat, a niektóre tematy w ogóle nieruszone, tak?
Mhm.
Rozwój emocjonalny, fizyczny, psychoseksualny, też wszystko zablokowane, tak? Bo środowisko było zbyt przeciążające, traumatyczne.
Mhm.
I wtedy mówimy, dojrzały czy niedojrzały? Stworzymy kryteria, niedojrzały. No i taki człowiek kupuje, patrzy na to, diagnoza jasna, czytelna. No i co teraz?
I jestem niedojrzały.
Ja jestem niedojrzały.
<laughs> Tak.
Tak.
Okej.
Mhm. Mhm.
Zatrzymamy teraz w tym miejscu, dobra?
E, mhm.
Mhm.
E, to, co jakoś do mnie przemawia teraz, jest tak, że będziemy powoli jakby docho-, kończyć ten temat, którym żeśmy zaczęli.
Mhm. Tak. Mhm.
I tak próbując to podsumować, to myślę sobie tak, że to, co jakoś jest kluczowe w tym całym procesie terapeutycznym, do, jeżeli chodzi o mężczyzn i o kobiety, to ja bym to nazwał tożsamością, to co wcześniej powiedziałem. Mhm. To jest powrót do własnego domu, którym, który, który można, który można by nazwać moja własna tożsamość.
To, co mówisz, jest w sumie niezależne od płci.
Niezależnie od płci.
Mhm.
Okej, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję. <laughs>